Czas na prognozę pogody. Obiecałem, że będziemy podróżowali po Polsce. Byliśmy w Siedlcach, zajrzałem do Krosna. 24 stopnie tam dziś, jutro 20 i deszcz, dzisiaj jeszcze słońce. Jak Krosno ma się na tle całego kraju?
No i cudownie.
Moniko.
24, 28 nawet będzie, 29 w niektórych miejscach, wszędzie będzie pogodnie, a jutro wszędzie będzie padać. Przynajmniej ta pogoda sprawiedliwa jest.
Uczciwie.
Dokładnie tak, a w czwartek wszędzie zrobi się znowu pogodnie.
Znów uczciwie.
<laughs> Znów uczciwie. Tych zawirowań w pogodzie w tym tygodniu trochę będzie. Będziemy o tym informować i zmiana poranna, i zmiana popołudniowa. Także żeby byli Państwo na bieżąco, polecam nasze serwisy meteo. A już teraz sprawdzamy pogodę na dziś, bo dziś jeszcze będzie ładnie. Układ wysokiego ciśnienia kształtuje pogodę w Polsce, a powietrze zwrotnikowe to suche i ciepłe będzie dawało nam właśnie wysokie wartości na termometrach. Jednak warto zwrócić uwagę na to, co idzie, a mianowicie te fronty atmosferyczne. Chłodne i deszczowe. I to już jutro Polska znajdzie się w ich zasięgu. Wszędzie popada i też zrobi się chłodniej. Nie może aż tak chłodno, ale nie 28, a 22, tak na przykład dla porównania. 28 właśnie dzisiaj w Warszawie, jeszcze cieplej będzie w Berlinie, ale tu już popada. Gorąco i upalnie w Rzymie, 33 stopnie na termometrach, w Atenach trochę upał odpuszcza, 27. Chłodniej w Oslo, tam 14 stopni i intensywne opady deszczu, popada również w Dublinie i tam taka sama temperatura. 28 będzie, a 16 jest w tym momencie. Na południu 10-15 stopni, a nad polskim morzem też temperatura jeszcze nie wzrosła od poprzedniej godziny, bo tutaj również 16 stopni się utrzymuje. W godzinach popołudniowych 29 pokażą termometry w Zielonej Górze, w Gorzowie Wielkopolskim, a także w Szczecinie, czyli widać, że krańce północno-zachodnie będą najgorętsze, ale tam też pojawi się większe zachmurzenie niż w pozostałej części Polski. Na południowym zachodzie zachmurzenie umiarkowane, a im dalej na krańce wschodnie, tym więcej takiego słonecznego, bezchmurnego, absolutnie niezanieczyszczonego żadną chmurą nieba. Sprawdzamy, co na drogach. Będzie się jeździć dobrze, przynajmniej jeżeli chodzi o pogodę. Poniedziałek, powroty do pracy, uważajmy na siebie. I sprawdzamy warunki biometeo teraz, które przeszły w obojętne na północnym zachodzie. Dlaczego? Dlatego, że tam właśnie będzie najgoręcej, będzie upalnie, a taka pogoda też nie na każdego dobrze wpływa. Korzystne tam, gdzie temperatura umiarkowana, jakość powietrza niestety taka sobie. Dziękuję, a teraz informacje sportowe.
Mówiłem przed chwilą o Jeleniej Górze, to teraz Jastrzębie Zdrój. 13 stopni na tę chwilę, 27 dziś będzie.
Poniżej 20 to dopiero w weekend, więc ciepły tydzień nam się szykuje.
Bardzo ciepły tydzień, to mam dla ciebie zadanie. Na kolejną prognozę pogody proszę mi znaleźć miasto, gdzie będzie dzisiaj 30, bo 29 będzie, więc 30 myślę, że gdzieś wybije.
Mhm. A jest takie? Okej. No dobrze, to proszę bardzo, ja już się...
Możemy poszukać. <laughs> Zobaczymy, kto będzie pierwszy za pół godziny.
Dobrze, zaczynamy.
Ja będę się starała też. W takim razie 29 to już wiemy na pewno, że dzisiaj pojawi się w Szczecinie na przykład, w Zielonej Górze, a także w Gorzowie Wielkopolskim. No, czyli generalnie północny zachód będzie gorący, ale tam też trochę chmur się pojawi. Nad morzem, jak widać, jak na razie błękitnie, jeżeli chodzi o niebo, nieco bardziej ciemne odcienie niebieskiego nad morzem. I co prawda już te poranki nie są aż tak ciepłe jak w wakacje, ale równie przyjemne. Myślę, że 16 stopni o poranku o godzinie 7:46 to dobra temperatura, żeby przejść się na poranny spacer, a zaraz potem w pełni sił do pracy. 29 to w Szczecinie, 28, 7 też w niektórych miejscowościach nad morzem się pojawi i nie tylko, bo w Warszawie 28 też. Tak wygląda niebo, właściwie będzie wyglądać niebo nad Polską. Dużo słonecznego, nawet bezchmurnego nie ma to na południu, a także na wschodzie. I jesteśmy pod wpływem układu wysokiego ciśnienia i powietrza zwrotnikowego, czyli tego ciepłego i suchego. Jednak już od zachodu, a także od południowego zachodu napływa do nas nieco bardziej wilgotne powietrze i to będzie taki wstęp do deszczowego wtorku i nieco chłodniejszego, ale spokojnie kolejne dni w tym tygodniu również zapowiadają się bardzo słonecznie, na przykład czwartek. Tak pogoda będzie nam trochę przeplatać słońca i deszczu w następnych dniach. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska. Zobaczmy, jaka temperatura, zobaczmy, jaka aura. Najwięcej pogodnego nieba będzie w Poznaniu, a także na Kujawach. Poza tym zachmurzenie może wzrosnąć do dużego nad morzem, a także w Gorzowie Wielkopolskim. Temperatura od 25 w Kołobrzegu do 28, nawet 29 stopni na Nizinie Szczecińskiej. Wiatr umiarkowany powieje z południa. Bezchmurne niebo na Podlasiu, na Warmii, Mazurach, Mazowszu, a także ziemi łódzkiej będzie pogodnie. Temperatura maksymalna tutaj od 26 stopni w Suwałkach i w Białymstoku, przez 27 w Olsztynie, po 28 stopni w Warszawie. Wiatr południowy tutaj również umiarkowany. Taka sama sytuacja. Im bliżej wschodu, czyli na Lubelszczyźnie i Podkarpaciu, tym więcej szans na bezchmurne, błękitne niebo. Im dalej na zachód, tym może się trochę chmur wypiętrzyć, ale będą one niegroźne, bez opadów z pewnością. 22 stopnie tyle na Podhalu, 26 Rzeszów, 27 pozostałe miasta takie jak Kraków, Kielce czy Lublin. No i tutaj też południowy wiatr raczej umiarkowany.
Na południowym zachodzie pogodnie, chociaż w rejonie Zielonej Góry może miejscami zachmurzenie wzrastać do dużego, ale też tutaj będzie najcieplej, 29. Im dalej na południe, tym co miasto to stopień chłodniej, na przykład Wrocław 28, Opole 27, Katowice tak samo 27 stopni. Wszędzie dziś w Polsce, tak jak widać, południowy wiatr. Będzie on raczej umiarkowany, miejscami może być też słaby, przyjemny. Także poniedziałek, początek tygodnia wita nas bardzo przyjemnie. We wtorek już parasolka w samochodzie czy gdzieś tam schowana się przyda. Ja się pytam Mateusza, czy znalazł gdzieś 30.
Tak, znalazłem. Niedaleko Zielonej Góry, tuż przy granicy z Niemcami. Gubin miejscowość się nazywa.
No i brawo, zazdrościmy mieszkańcom Gubina.
30 stopni.
Ostatni powiew takiego upalnego lata. Korzystajmy z niego.
W ostatniej chwili, ale znalazłem. Dziękuję ci bardzo. Do zobaczenia.
Dzięki. Do zobaczenia.
Prognoza pogody teraz na początek Malbork, tam 27 stopni. No nie te 30 jak w okolicach Zielonej Góry, ale też ciepło. I nie tylko tam, bo w zasadzie no, poniżej 25 to ze świecą szukać chyba.
Tak. Jedynie na Podhalu może zejść poniżej 25 temperatura.
No to tam z tą świecą by trzeba było dotrzeć.
Tam tą świecą się wybierzemy dokładnie, zaraz sprawdzimy wszystko w szczegółach, ale faktycznie dzisiaj upalny dzień się w szkole szykuje, ojejku, szczególnie na krańcach zachodnich.
<laughs>
I cieszmy się tym dniem, bo jutro przyjdzie ochłodzenie i przyjdzie też trochę deszczu nam w chmurach. Ale to nie będzie zapowiedź takiego deszczowego tygodnia już od jutra, ponieważ będą zdarzać się również dni słoneczne. Pogoda będzie sobie tak przeplatać słońce i deszcz w kolejnych dniach. Dobre i to, jak na wrzesień, już w sumie drugą połowę września. Układ wysokiego ciśnienia jak na razie będzie jeszcze kształtował jutro pogodę w Polsce, ale widzą Państwo zbliżające się fronty atmosferyczne. Jeden, drugi związane z niżem i pojawią się też burze. To nie jutro, ale w tym tygodniu w niektórych miejscach faktycznie zagrzmi. Temperatura w Warszawie na poziomie 28 stopni. Już powiedzieliśmy z Mateuszem, że 30 też się pojawi w okolicach Zielonej Góry, w okolicach Gorzowa Wielkopolskiego. Tam będzie najgoręcej. 29 stopni w Berlinie, ale tutaj już zaczną się opady deszczu, które jutro dotrą i do nas. W Wiedniu 28, Budapeszt 29 i tutaj aura zbliżona do tej naszej. Najcieplej w Rzymie, tam 33 stopnie, a z kolei chłodno cały czas w Dublinie, tam temperatura na poziomie 14 stopni, taka sama w Oslo i tutaj intensywne opady deszczu. No cudownie to wygląda o poranku. Błękitne niebo, niewielkie zachmurzenie w niektórych miejscach, w Warszawie na przykład na umiarkowanym poziomie. Temperatura nam ładnie rośnie, 17 już w stolicy, 11, 14, 16 na południu, a 16 stopni cały czas na wybrzeżu. W drugiej części dnia 29 na zachodzie, 28 w centrum, nieco chłodniej na Podhalu, tam faktycznie 22 stopnie, ale też dużo słońca, tak jak w całej Polsce. Wiatr dziś powieje z południa, będzie on słaby lub umiarkowany.
Tak wygląda niebo, dlatego też warunki na drodze będą dobre, jednak w taką pogodę szczególnie uważajmy na siebie, zachowajmy szczególną ostrożność. Warunki biometeo korzystne na południu, na południowym wschodzie, generalnie na krańcach wschodnich. Obojętne tam, gdzie temperatura będzie wyższa, prawie że upalna, to nie działa na nas aż tak dobrze, jakby się mogło wydawać, chociaż to takie ostatnie upały, więc myślę, że nie będą nam dziś przeszkadzały. Jakość powietrza w kratkę. Widzimy dużo zielonych punktów, ale też ten blady zielony kolor oznacza zanieczyszczenie, także proszę się przyjrzeć, jak u Państwa w mieście. Miejmy nadzieję, że jutrzejsze opady poprawią jakość powietrza, że wszędzie będzie zielono. Dziękuję i do zobaczenia niedługo.
A my sprawdzamy prognozę pogody w wydarzeniach 24, bo w poprawie samopoczucia na pewno pomaga też słoneczna aura. Monika Kubiaczyk z nami, witam cię, Moniko.
Na pewno. Dzień dobry.
No właśnie, a tej dzisiaj chyba nigdzie nie zabraknie.
Absolutnie nie. Dzisiaj dużo słońca, upalnie nawet 30 stopni na krańcach północno-zachodnich. Jutro co prawda zrobi się chłodniej, jutro też popada, jednak prognoza na kolejne dni po wtorku jest też niczego sobie. Słońce pojawia się w całkiem dużej ilości. Temperatura już może nie na poziomie 30 stopni, ale 25-28 jeszcze na pewno się zdarzy.
Co też we wrześniu bardzo cieszy.
Dokładnie tak, szczególnie, że już ta druga połowa września się zaczęła, także szczególnie się cieszymy, że jeszcze nas obdarowuje ten wrzesień właśnie taką pogodą i temperaturą na poziomie 29-30 stopni. Chociaż taki upał też nie jest zbyt dobry, ale myślę, że we wrześniu, kiedy to już takie naprawdę ostatnie wysokie wartości na termometrach, nikt się nie obrazi, jeżeli dzisiaj zobaczy na termometrach 30 stopni. W Warszawie 28, dużo pogodnego nieba na południu, około 27, też gdzieniegdzie 28 stopni i aura dopisze nad morzem, tak jak Państwo widzą, dzień budzi się do życia z błękitnym niebem, słońcem, a także słabym południowym wiatrem. Co się zmieni? Temperatura. Oczywiście w godzinach popołudniowych zrobi się cieplej. Na Pomorzu Zachodnim to właśnie tam będą te upały na poziomie 30 stopni. Sprawdzamy w takim razie, co w naszych mapach pogodowych, począwszy od sytuacji w Europie. I tu muszę zaznaczyć, że jeszcze dzisiaj mamy szczęście, bo dzisiaj jesteśmy pod wpływem tego dużego, rozległego W, czyli układu wysokiego ciśnienia, jednak już z zachodu docierają do nas chłodne i deszczowe fronty atmosferyczne, które już w nocy zaznaczą się na krańcach zachodnich, a następnie w ciągu dnia w wielu innych miejscach Polski, ale to podkreślam jutro. Dziś jeszcze 28 stopni w Warszawie, dużo słońca. U naszych zachodnich sąsiadów już dzisiaj popada. W Berlinie co prawda 29 stopni, ale po południu popada deszcz. Gdzie jeszcze spadnie? Oslo. Dość intensywne opady i 14 stopni zaledwie. W Dublinie bardzo podobna sytuacja. Po przeciwnej stronie temperaturowo Rzym, tam 33 stopnie i również aura na plus.
Osiemnastki i dziewiętnastki królują, przynajmniej w centrum i na południu. To na termometrach w tym momencie. Nad morzem mieliśmy 16, w tym momencie już też 17, 18 o godzinie 10:20, także myślę, że już śmiało bez żadnej kurtki można wychodzić z domu do pracy, czy to ktoś rowerem jedzie, czy pieszo. W drugiej części dnia absolutnie żadna parasolka czy odzież przeciwdeszczowa się nie przyda. Będzie słonecznie, będzie bezchmurnie i ciepło. Do 29 na północnym zachodzie, do 28 w centrum i na Mazowszu, 25-26 w rejonie Zatoki Gdańskiej, a także w Kołobrzegu, a na południu najchłodniej na Podhalu, tam 22 stopnie. Warunki pogodowe do jazdy samochodem będą dobre, ale mimo wszystko proszę na siebie uważać. I teraz to, jak pogoda wpływa na nasze samopoczucie. Korzystnie tam, gdzie temperatura będzie umiarkowana i pojawi się słońce. Obojętne w tych miejscach, gdzie temperatura wzrośnie troszeczkę ponad ten poziom dopuszczalny, zrobi się upalnie i też nieco więcej chmur na niebie się pojawi. Jakość powietrza jest mieszana. Są zielone kolory, ale są też bladozielone i miejmy nadzieję, że ten deszcz jutro, który spadnie, poprawi nam i wymyje wszystkie zanieczyszczenia. Dziękuję i do zobaczenia.